Rafał Trzaskowski, ten wnuk ubecji i syn postkomuny, ma na swoim koncie osiągnięcie takie, że prawdopodobnie zapisze się jako ten prezydent Warszawy, który wita powstanie mafii ukraińskiej na naszym terenie. Jakiś czas temu, już lata temu, mafia ta taka dosłowna, kryminalna, gdzieś zniknęła. Wszystko, co było do rozkradzenia, zostało rozkradzione. No i teraz pojawia się nowa, dzięki naszemu zaprzyjaźnionemu panu redaktorowi Leszkowi Szymowskiemu mamy taką świeżą informację, że w tych dniach Wydział Policji, Wydział do Walki z Terroryzmem Kryminalnym i Zabójstw, jest to elitarna część Policji Polskiej, wystosowała taki krótki raporcik, informację przekazaną Komendzie Głównej, że mianowicie Ukraińcy są głównymi przestępcami, to najcięższymi w Polsce. Liczby, które mówią same za siebie: zabójstwa dziewięćdziesiąt pięć procent, pobicia dziewięćdziesiąt jeden procent, wymuszenia rozbójnicze osiemdziesiąt osiem procent. Witamy więc mafię ukraińską, która jest szczególnie niebezpieczna, szczególnie hermetyczna, posługuje się nawet językiem nie do końca ukraińskim, tylko gwarą przestępczą, która jest trudna do rozpracowania przez polską policję. Zmiana tradycji do tej pory to jidysz był językiem, który dominował gwarę więzienną. Witamy zatem ten nowy element polskości na koncie między innymi pana Rafała Trzaskowskiego.